Cześć, znów jestem w Rüdesheim am Rhein. Dzisiaj tak naprawdę główny cel to pierwszy test mojego nowego obiektywu siedem Artisans. Myślę, że tak będzie to najłatwiej przeczytać. Fisheye siedem i pół milimetra f dwa osiem, także obiektyw ekstremalnie szeroki. Obiektyw fisheye, także tutaj na bokach powinny być takie śmieszne zniekształcenia. Nigdy czymś takim jeszcze nie fotografowałem, także fajne nowe doświadczenie. Obiektyw kupiłem głównie z myślą o panoramach trzysta sześćdziesiąt. Także zaczynamy. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to to, że trzymając aparat muszę zwrócić uwagę na to, żeby nie włożyć po prostu palców w kadr. Dobrze, mam na dole podczepiony Joby tripod, także nie będzie, myślę, że z tym dużego problemu, ale no mimo wszystko muszę się pilnować. Jest naprawdę bardzo szeroki kąt. Jestem teraz na Drosselgasse, takiej bardzo znanej uliczce, bardzo wąskiej, ale w tym obiektywie widzę, że nawet ta ulica wygląda na całkiem szeroką. Zwróćcie uwagę, jak ten obiektyw mocno wygina rzeczywistość. Spójrzcie na wieżę kościoła, kiedy jest bliżej krawędzi kadru, jak bardzo jest wygięta. Przy środku będzie wszystko wyglądało normalnie, jak przy każdym innym obiektywie. Przy kolejnej krawędzi znowu to samo. Pamiętam, jak nagrywałem tutaj parę filmów dla klientów i w obiektywie dziesięć milimetrów chciałem złapać jak najwięcej w kadrze, po prostu było to niemożliwe ze względu na odległość od obiektów. No tutaj mieści się wszystko, tylko że jest po prostu wygięte. Wcześniej w domu zrobiłem parę zdjęć próbnych, żeby zobaczyć zdjęcia, jeżeli chodzi o jakość. Wyglądają naprawdę spoko. Podejrzewam, że wideo też będzie dobre. Ten sam obiektyw musi też wypaść dobrze, jeżeli wypadł dobrze przy zdjęciach. E, takie przemyślenie po dosłownie paru minutach, e, używania go w terenie, że jest to kolejne ciekawe narzędzie, które fajnie jest mieć w plecaku. Potem pokażę Wam, jak ten obiektyw, e, wygląda, kiedy wrócę, kiedy będę już montował ten film, dogram parę materiałów, gdzie po prostu zobaczycie to urządzenie. E, jest naprawdę mały, ciężki, dlatego że jest metalowy. Wydaje się być raczej solidny, ale no to, co mnie najbardziej tutaj zaskoczyło, no to, że przy cenie tam około chyba stu trzydziestu euro przy ściąganiu, e, obiektywu z Chin, jakość zdjęć jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jest super.
Ok, pora na podsumowanie. Zdjęcia wyglądają całkiem w porządku. Tak jak mówiłem, są naprawdę ostre. Oczywiście na środku, przy krawędziach, szczególnie w rogach jest kiepsko, ale tego się spodziewałem po tego typu obiektywie, szczególnie po tego typu obiektywie w takiej cenie. Wszystkie ujęcia filmowe, które widzieliście, były nagrywane tym obiektywem, aparatem Sony A sześć tysięcy czterysta trzymanym na e, tym statywie z Joby po prostu. Także nie ma żadnej stabilizacji sprzętowej, co zresztą widać. E, Nie dodawałem też stabilizacji w postprodukcji, zależało mi na tym, żeby pokazać jak najbardziej taki prawdziwy wygląd tego, co, co ten obiektyw po prostu w połączeniu z moim aparatem jest w stanie wyprodukować. Fajne w tym obiektywie jest to, że przesłona jest bezstopniowa. Jest to mój pierwszy obiektyw z bezstopniową przesłoną. Fajnie to rzeczywiście działa przy filmowaniu. Nie ma tych takich charakterystycznych klików pomiędzy kolejnymi stopniami, dzięki czemu na przykład przyciemnić mogę sobie ujęcie w bardzo płynny, płynny sposób, tak samo jak przy użyciu filtra. Dzisiejszy film to pierwsze wrażenia, więc takie są właśnie moje pierwsze wrażenia. Podsumowując, jestem z tego obiektywu zadowolony. Widzę główne zastosowanie w fotografii trzysta sześćdziesiąt w panoramach sferycznych, dzięki temu, że ma tak szeroki kąt widzenia, mogę zrobić pięć zdjęć zamiast dwudziestu na dziesięciu milimetrach, więc jest to ogromna oszczędność czasu. Napiszcie w komentarzach, czy interesują Was takie filmy właśnie sprzętowe, dosłownie pierwsze wrażenia, czy też bardziej takie dokładne recenzje sprzętu, którego używam dłużej, bo mam go naprawdę wiele i, i mógłbym nagrać sporo filmów na ten temat. Będzie super, jeżeli zostawicie pod filmem kciuka w górę, zostawicie komentarz, udostępnicie to dalej. Udało mi się przekroczyć granicę trzystu subskrybentów na kanale, także tym bardziej zapraszam do subskrypcji. Bardzo chciałbym, żeby kanał rósł w siłę. Do zobaczenia za tydzień. Cześć. Asystentka dzisiaj stwierdziła, że będzie krążyć, także była nieobecna na filmie.